Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Minister Radosław Sikorski poinformował, że poprosił USA o zgodę do strzelania do rosyjskich rakiet nad terytorium Ukrainy. Amerykanie wcześniej twierdzili, że doprowadzi to do eskalacji konfliktu oraz nie będzie dobre dla Polski. Zgodnie z prawem międzynarodowym będzie to po prostu atak na Rosję i włączenie się do wojny. Potwierdzał to zresztą nawet w mediach wicepremier Gawkowski. Czy minister Sikorski nie zadał sobie prostego pytania, dlaczego Amerykanie nie strzelają do rosyjskich rakiet, a czemu nie robią tego Francuzi albo Brytyjczycy? Może dlatego, że nie chcą atakować mocarstwa atomowego. Jeżeli jest to niebezpieczne, to dlaczego Polska się wyrywa na ochotnika? Jeżeli jest to bezpieczne, to dlaczego nie ma innych chętnych? Polacy nie chcą umierać na wojnie, nie chcą, żeby ich miasta były bombardowane tylko dlatego, że mający rodzinę za granicą Sikorski chce zgrywać bohatera. Składam wniosek o przerwę i uzupełnienie porządku obrad, o informację ministra spraw zagranicznych, dlaczego chce atakować Rosję i to nawet wtedy, kiedy NATO nas przed tym przestrzega.
To już był wniosek o przerwę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, nieobecny Panie Premierze. Przed wnioskiem formalnym w imieniu koła Wolni Republikanie chciałem złożyć gratulacje panu Donaldowi Trumpowi, 47. prezydentowi Stanów Zjednoczonych. Jest to... Też pogratuluję.
Jarosław Sachajko teraz mówi. Bardzo proszę.
Dziękuję. Panie Marszałku, Pani Minister, Szanowni Polacy. 9 miesięcy jest to błogosławiony okres narodzin dziecka. Pani minister w 9 miesięcy uśmierciła polską służbę zdrowia. Dzisiaj fizjoterapeuci protestują w imieniu pacjentów, którym pani minister chce odebrać możliwość rehabilitacji domowej w racjonalnym terminie. Z 42 dni oczekiwania chce zwiększyć to do 293 dni. Za 2 tygodnie będą protestowały pielęgniarki i położne, których państwo oszukali. Likwidacja porodówek, odwoływanie zabiegów, które były planowane, wykluczenie 80% pacjentów z możliwości fizjoterapii domowej. Szanowni Państwo, zgłaszam wniosek formalny o przerwę i informację ministra zdrowia, dlaczego z przedwyborczej cudotwórczyni zamieniła się w grabarza służby zdrowia, czyli wróciła Platforma i kręcenie lodów na służbie zdrowia.
Dzisiaj był pierwszy. Dzisiaj był pierwszy.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Wniosek o przerwę. Pan Piotr Głowski pierwszy był z wnioskiem przeciwnym. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, składam wniosek przeciwny. Obserwujemy podczas prac Sejmu, że w PiS mamy do czynienia z procesem wypierania. To nie ja podpisywałem, nie ja byłem ministrem, nie znam człowieka. Jest oczywiście na to lekarstwo, przypominanie i powtarzanie, jak było naprawdę, również w tej Izbie nieustannie i bez zbędnych przerw. Prace Sejmu są również niezbędne, by rzucić nowe światło na kolejne, co najmniej niejasne interesy poprzedniej władzy w sprawach już znanych i być może nowych, jak historia decyzji o przekazaniu pieniędzy przez KOWR, pieniędzy de facto rolników, już po przegranych wyborach przez PiS, czyli 10 listopada ubiegłego roku, przekazania kolejnych 225 milionów w zamian za akcje raczej nikomu nieznanej spółki GPW Ventures Asset Management i wątku podobno natychmiastowego zaakceptowania straty całości zainwestowanego kapitału przez ówczesnego dyrektora KOWR. I wszystko to na dzień przed dymisją dwutygodniowego rządu PiS. Właśnie po to, by wyjaśnić takie historie, musimy ciężko pracować.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja apeluję o to, aby dać czas prawej stronie sceny politycznej, aby ochłonęła po wynikach wyborów w Stanach Zjednoczonych, bo zapewniam Państwa, że zarówno Stany Zjednoczone są skazane na współpracę z Europą, jak i Europa jest skazana na współpracę ze Stanami Zjednoczonymi. I ani Ameryka prezydent Harris, ani Ameryka prezydenta Trumpa nie da nam nic za darmo. Wszystko musimy sami wypracować i wynegocjować. I proszę, aby Państwo to przemyśleli i ochłonęli ze swoimi reakcjami. Dlatego proszę o sprawdzenie kworum, aby właśnie dać Państwu na to dodatkowy czas. Dziękuję.
Wniosek przeciwny o stwierdzenie kworum i widzę tutaj dwójkę posłów, którzy bardzo gwałtownie domagają się możliwości zgłoszenia wniosku przeciwnego w tej sprawie. W tej sprawie <laughs> ktoś zaproponował kamień, nożyce. Bardzo ciekawa, to pan poseł Tułajew, bardzo dobra propozycja. Pani poseł Gembicka, a pan, panie pośle, bo powiem szczerze, że zaspał pan przy wniosku o odroczenie. Tam była, nikt nie złożył wniosku przeciwnego. To bardzo mnie martwi, bardzo mnie martwi. Nie chciał pan po prostu złożyć wniosku w sprawie odroczenia. Pani poseł Gembicka, a pana też wysłuchamy w drodze wyjątku.
Dziękuję bardzo.
Siódme podejście do wniosku przeciwnego. A pan Szczepański, poseł Szczepański za chwilę będzie mówił, będzie składał wniosek formalny. Spokojnie, bardzo proszę pani poseł Gembicka.
Bardzo dziękuję. Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Składam wniosek przeciwny. Chciałam przy tej okazji powiedzieć o bardzo ważnym temacie, który powinien połączyć nas wszystkich.
Bo fakty są takie, że obecnie nie wystarcza pieniędzy dla środowiskowych centrów zdrowia psychicznego, przez co bez opieki zostaje tysiące dzieci, które musiały przerwać swoje terapie. Co mówi na to Ministerstwo Zdrowia? Byliśmy na kontroli, że pieniędzy jest za dużo, że centra są przefinansowane. To ile wy tych centrów jeszcze chcecie zamknąć? Pani minister, skoro jest tak dobrze, to czemu jest tak źle? Nie macie pieniędzy dla polskich dzieci, bo dla was jest ważniejszy dobrostan złodziei VAT-owskich, którzy kradną pieniądze z budżetu. A może wy spłacacie jakieś długi wdzięczności? Szkoda, że z tej waszej magicznej różdżki zostało tylko tyle, że teraz każdy pacjent marzy o tym, żeby ktoś tą różdżkę wziął i sprawił, że pani minister Leszczyna na zawsze zniknie z Ministerstwa Zdrowia.
Dziękuję bardzo. Pan poseł, ale pół minuty, dobrze? Bo już poza trybem panu daję prawo.
Przyznam, że mnie skłoniło do wyjścia tutaj, skłoniła ta nierozsądna radość po prawej stronie z powodu zwycięstwa Donalda Trumpa.
Pan poseł Konieczny z Razem.
Pomoc dla Ukrainy staje pod znakiem zapytania, co może oznaczać trwały podział Ukrainy albo rosyjskie czołgi bliżej polskiej granicy. Wojna celna Stanów Zjednoczonych z Europą może zacząć się zaraz, co oznacza bezrobocie także w Polsce. Kto ma Polskę w sercu, ten się dzisiaj nie cieszy. Hańba!
Wysoka Izbo, ja pragnę złożyć wniosek formalny o odroczenie obrad do piątku po to, aby rząd Donalda Tuska wziął się wreszcie do roboty i aby powodzianie mogli otrzymać należne pieniądze, 100 i 200 tysięcy złotych. Panie premierze Kosiniak-Kamysz, nie wstyd panu? Mieszkańcy obszarów wiejskich do tej pory czekają na pomoc finansową rządu. Pozwolę sobie zacytować jeden z wielu SMS-ów. Krasne Pole, Lenarcice, Chomiąża, Opawice. Nikt jeszcze nie otrzymał obiecanych 100 i 200 tysięcy. Mniejszych kwot również. Nie ma też decyzji do odbioru po przejściu komisji budowlanych, które określały wysokość poniesionych strat. Panie premierze Kosiniak-Kamysz, mam tego SMS-a, mam wiele innych. Kiedy wreszcie weźmiecie się do roboty? Ja na waszym miejscu, jak macie trochę ambicji, honoru, podałabym się do dymisji. Do dymisji!
Forum.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, przed chwilą pani poseł z Opolszczyzny powiedziała, że rząd nie wypłaca zasiłków. Otóż, szanowna pani poseł, chciałem powiedzieć, że na dzisiaj na godzinę 8 rano 21 800 osób otrzymało zasiłki do 8 tysięcy złotych. 59 tysięcy rodzin otrzymało zasiłki, ale proszę spokojnie. 59 tysięcy rodzin otrzymało zasiłki w wysokości 2 tysięcy.
22 tysiące osób wypłacono zasiłki w wysokości 1000 zł. Rozpoczęliśmy wypłatę zasiłków do 100 i do 200 tysięcy, 660, ale pana, proszę się uspokoić. Proszę się uspokoić. Czego wstyd?
Panie ministrze, pan kontynuuje.
Ministerstwo Finansów przekazało nam wszystkie środki. Środki są gotowe do wypłaty. W tej chwili są oszacowane przez Komisję Społeczną i w każdej chwili czekamy na wypłaty środków, które powinny trafić w wysokości 100 i 200 tysięcy. 660 rodzin otrzymało zasiłki w tej chwili do 200 tysięcy złotych, z czego 187 rodzin w województwie opolskim. Czekamy na kolejne wnioski, które mają wpłynąć z gmin.
Dziękuję bardzo. Nie, nie było tu. Ja bardzo rozumiem, tylko że chcecie państwo odnieść się do wypowiedzi, ale tu nie został złożony wniosek formalny, a bardzo twardo pilnujemy tutaj reguł. Rozumiem, że pani prosi, pani poseł. Staram się, miała pani prawo. Rozumiem, że została pani źle zrozumiana, ale ja tego niestety nie dostrzegłem. W którym momencie została pani źle zrozumiana? Ponieważ nie. Toczycie państwo w tej chwili... Proszę posłuchać mnie, pani poseł. Toczycie tutaj debatę merytoryczną. Rozumiem, że jedna strona uważa, że druga strona kłamie. Regulamin Sejmu nie zabrania kłamać. Kłamać zabrania etyka. Kłamać zabrania etyka. Więc ja rozumiem, ale to jest dyskusja merytoryczna. To jest dyskusja merytoryczna. Zrozumiała ona jest szalenie ważna. Ale ma pani tę możliwość na przykład w pytaniach bieżących, które na tej sesji Sejmu również nasz klub zgłosił. Może pani zapytać, może pani uzyskać odpowiedź. Nie może pani zabrać w tej chwili głosu, pani poseł. Nie ma takiego trybu, w którym mógłby pani na to pozwolić. Nie ma. Nie, pani poseł. Bardzo serdecznie dziękuję. Proszę wrócić na miejsce. Dziękuję bardzo.
Wysoka Izbo, kilka dni temu udało się w końcu doprowadzić do dymisji ministra od deweloperów pana Tomczaka. Pana Tomczaka już nie ma, ale problem pozostał. Polska ciągle prowadzi politykę w interesie deweloperów i spekulantów. Czynsze rosną, ceny mieszkań szybują. Państwo musi w końcu wziąć się za budowę mieszkań i Razem złoży w tej sprawie poprawki do budżetu. Ale jest sprawa, którą możemy rozwiązać już dzisiaj, bez pieniędzy. To patologia najmu krótkoterminowego, która nakręca wzrost cen. Razem przygotowało już w 2022 roku ustawę, która reguluje najem krótkoterminowy. Niestety koledzy z Nowej Lewicy nie chcieli jej wspólnie złożyć. Bali się wtedy, że ochrona naszych miast przed patobiznesem jest zbyt kontrowersyjna. Mam nadzieję, że dziś wszyscy dojrzeli do tych zmian. Razem jest kołem, nie przysługuje nam inicjatywa ustawodawcza, ale i tak będziemy państwa namawiać do konkretnych projektów ustaw. To pierwsza z nich. Wiem, że temat interesuje panią minister Pełczyńską-Nałęcz. Panie marszałku, przekazuję ten projekt ustawy na ręce pana i Polski 2050. Zróbmy to razem, ponad podziałami.